Rozejrzyj się, mój przyjacielu. Wszyscy zdają się iść naprzód, podczas gdy ty czujesz, że stoisz w miejscu. Bez względu na to, jak bardzo się starasz, nic nie wydaje się działać. Czujesz się zagubiony, zdezorientowany i zastanawiasz się, czy Bóg naprawdę jest po twojej stronie. Ale w tym całym chaosie coś w tobie mówi, że musisz wytrwać. Twój czas nadejdzie, ale nie możesz przestać się zastanawiać. Kiedy? Nie młodniejesz, więc czy to się stanie, gdy już cię tutaj nie będzie? W żadnym wypadku nawet tak nie myśl. Twój czas nadejdzie, gdy będziesz jeszcze tutaj, żywy i pełen energii. Jesteś tutaj, pełen życia, więc będziesz cieszyć się wszystkimi błogosławieństwami, które nadejdą. Chcesz zobaczyć, jak twoje pragnienia stają się rzeczywistością? Musisz być cierpliwy i ufać, że Bóg ma plan. On działa za kulisami twojego życia. Zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, że Bóg jest Bogiem porządku i czasu. Spójrz, jak stworzył wszystko we właściwym czasie, w historii stworzenia. Zaczął od światła z jakiegoś powodu, wiedział, co robi. Bóg najpierw stworzył światło, aby mógł widzieć, co robi na świecie. Potem stworzył dla siebie miejsce, a tym miejscem było niebo. Następnie stworzył stały grunt, ziemię, ponieważ wiedział, że jego stworzenia będą potrzebować miejsca do stąpania. Nie mógł ich zostawić unoszących się, prawda? Potem stworzył drzewa i rośliny, a następnie słońce i księżyc. Następnie przyszły zwierzęta, a w końcu stworzył człowieka na swój obraz. Jeśli się zastanowisz, Bóg działał tutaj z czasem. Gdyby stworzył zwierzęta przed roślinami, wszystko by się pomieszało. Po prostu mówię. Zwierzęta jadłyby przez dwa dni z rzędu. Gdyby Bóg najpierw stworzył człowieka, co by on jadł przed stworzeniem zwierząt i roślin? Oprócz jedzenia, jak każde stworzenie wiedziałoby, jaki jest jego cel? Celem ziemi było podtrzymywanie wszystkiego, co na niej żyje. Celem roślin było karmienie istot żywych, a celem człowieka było dbanie o ziemię, która już tam była. Bóg z Księgi Rodzaju nadal jest Bogiem dzisiaj, tworzącym wszystko w swoim czasie i z określonym celem. Więc wkrótce ujawni swoje plany. Twój czas nadejdzie, gdy przyjdzie i uwierz, Bóg nie spóźni się ani o sekundę. Może teraz wydaje się, że Bóg jest nieobecny, a ty chodzisz w kółko, lub że życie staje się coraz bardziej skomplikowane. Ale nie trać nadziei, ponieważ wszystko to jest częścią Bożego planu dla twojego życia. Tak, opóźnienie ma cel, te trudne czasy mają cel, są ścieżkami, które musisz przejść, aby twoja wielkość mogła zabłysnąć. Gdy kontynuujesz, zbliżasz się do swojego momentu blasku. Wszystko, co musisz zrobić, to mieć pełną wiarę w Boga. Nic nie może cię powstrzymać od blasku, jeśli pozostaniesz silny w Bogu.
Psalm dwadzieścia siedem czternaście mówi nam, abyśmy byli cierpliwi, silni i odważni. Po prostu czekaj na Pana. Pamiętasz historię Józefa? Był tylko chłopcem, kiedy marzył o byciu liderem swojej rodziny. Był tak niewinny, że powiedział o tym wszystkim. Prawdopodobnie myślał, że to się stanie wkrótce, ale nie miał pojęcia, że to będzie trudna podróż. Ale na końcu wszystko było tego warte. Bóg miał wszystko zaplanowane, aby osiągnął swoje marzenie. Kiedy jego bracia wrzucili go do studni, nic szczególnego się nie stało. Chcieli się go pozbyć, ale skończyło się na tym, że sprzedali go jako niewolnika. Wydawało się, że Bóg nawet nie patrzył z nieba. Został niewolnikiem i był kuszony, aby zrobić coś złego, ale łaska go uratowała. Bóg pojawił się w tej sytuacji, ale rzeczy nie wydawały się być na jego korzyść. Józefowi udało się oprzeć pokusie z pomocą Boga, ale mimo to skończył w więzieniu. Pomyśl o tym przez chwilę. Jak człowiek może przejść przez to wszystko? Bycie więzionym za ucieczkę od grzechu? Czy nie to właśnie Biblia mówi nam, aby robić? Uciekać od wszelkiego rodzaju zła. Wydawało się, że Bóg nie jest blisko, ale w rzeczywistości działał za kulisami życia Józefa. Biblia mówi, że Józef zyskał łaskę wszędzie, gdzie się znalazł, nawet w więzieniu. Ludzie go lubili i dobrze go traktowali, nie tylko dlatego, że był dobrym człowiekiem, ale dlatego, że Bóg się nim opiekował. Więc może powinieneś zastanowić się, gdzie teraz jesteś, nawet jeśli nie jest to miejsce, gdzie chcesz być. Czy zauważyłeś, jak Bóg zawsze się tobą opiekuje, dopóki pozostajesz wierny Jemu? Nawet w najgorszych sytuacjach On patrzy na ciebie. Pamiętasz, jak Bóg sprawił, że faraon złościł się na swojego szambelana i piekarza i wysłał ich do więzienia? Mieli sny, a Józef doskonale je interpretował. Gdybyś był Józefem, prawdopodobnie zastanawiałbyś się, dlaczego możesz interpretować sny innych, które natychmiast się spełniają, ale twoje własne sny wydają się nie spełniać. W ciągu dziesięciu lat Józef nadal trzymał się Boga i swoich marzeń. Poprosił głównego szambelana, aby mówił o nim dobrze faraonowi, ale szambelan całkowicie o nim zapomniał. Okazuje się, że to nie był jeszcze czas Józefa. Ale kiedy Bóg był gotowy, faraon zaczął mieć dziwne sny, których nikt nie mógł zinterpretować. Wtedy główny szambelan w końcu przypomniał sobie Józefa. To tylko pokazuje, że Bóg nie potrzebuje niczyjej pomocy. Kiedy nadejdzie twoja kolej, Bóg rozwiąże wszystko i podniesie cię. Okazuje się, że król potrzebował czegoś więcej niż tylko tłumacza, potrzebował premiera.
W ciągu kilku miesięcy Józef został koronowany, ożenił się i miał wszystko, o czym młody człowiek mógł marzyć. Jego życiowe marzenie spełniło się, gdy jego bracia przyszli i pokłonili się przed nim. To jest to, co Bóg może zrobić, moi przyjaciele. Ten sam Bóg, który pomógł Józefowi, nadal jest tutaj. Prawdziwe pytanie brzmi, czy jesteś gotów przejść przez trudności? Czy jesteś wystarczająco cierpliwy, aby czekać? Jeśli tak, to musisz być gotowy. Zaufaj Panu całkowicie. Czasami nie jesteśmy cierpliwi wobec Bożego czasu, ale chcemy najlepszego, prawda? Ciekawe jest to, że najlepsze przychodzi tylko w Bożym czasie. Więc jeśli nie jesteś gotów czekać, możesz coś otrzymać, ale nie będzie to najlepsze. Zachęcam cię do wiary i ufania Bogu. Wszystkie twoje oczekiwania zostaną spełnione. Twoi przyjaciele teraz dobrze się mają, ale Bóg przygotowuje twój czas. Może tego nie widzisz, ale On organizuje wszystko za kulisami na twoją korzyść. Im dłużej czekasz, tym większa jest nagroda. Bóg zazwyczaj zostawia najlepsze na koniec, więc jeśli nie poczekasz, aż będziesz całkowicie gotowy, pokażesz jedynie niekompletną chwałę. I ostatecznie ona szybko zniknie. To nie jest to, co Bóg ma dla ciebie. On chce, abyś błyszczał i był światłem dla innych, gdy będziesz żył. Jednym z błędów, jakie popełniają ludzie, jest porównywanie się z innymi wokół siebie. Możesz próbować wymusić Boży plan na swoje życie, opierając się na tym, co widzisz, jak robią inni, ale to nie tak działa. Dawid mógł wszystko zepsuć, gdyby nie musiał najpierw zabić niedźwiedzia i lwa, zanim stanął do walki z Goliatem. Gdyby próbował być twardzielem jak jego bracia, może nie miałby odwagi pokonać olbrzyma. To mogło zrujnować całe jego przyszłe królestwo. Nie wiem, z czym teraz się zmagasz, ale nie spiesz się bez Bożego przewodnictwa. Zaufaj, że Bóg wskaże ci drogę. Po prostu idź krok po kroku, a w końcu nadejdzie twój czas, aby zabłysnąć i oddać chwałę Panu. Pamiętaj, co mówi Izajasz pięćdziesiąt pięć, dziesięć, jedenaście o Bożych planach, które są jak deszcz i śnieg spadające z nieba. Z. Nie myśl, że kiedy coś mówię, to się nie dzieje. Tak jak podlewasz ziemię i widzisz, jak rośnie, moje słowa zawsze osiągną to, czego pragnę. Ten werset biblijny zapewnia, że Słowo Boże nigdy nie zawodzi, w przeciwieństwie do ludzkich obietnic. Ludzie mogą mówić, że ci pomogą i mówią, żebyś się nie martwił, ale to tylko słowa. Tylko Słowo Boże trwa na wieki, więc zaufaj Panu. Cokolwiek powiesz o swoim życiu, to się stanie. Jeśli pragniesz mieć dziecko, zajdziesz w ciążę w odpowiednim czasie.
Boża obietnica dla ciebie jest taka, że nie będziesz bezpłodny. Jeśli modlisz się o pomoc finansową, Bóg da ci wszystko, czego potrzebujesz. Jeśli jesteś chory, zostaniesz uzdrowiony mocą Bożą. Jeśli szukasz dobrego partnera, nie będziesz samotny. Po prostu zaufaj Bożemu czasowi, aby otrzymać te błogosławieństwa. Rozejrzyj się, mój drogi. Wydaje się, że wszyscy wokół ciebie wznoszą się na nowe wyżyny, podczas gdy ty pozostajesz w miejscu, w tym samym miejscu. Bez względu na to, jak bardzo się starasz, nic nie idzie po twojej myśli. Jesteś zdezorientowany, kwestionując, czy Bóg naprawdę jest obecny w twoim życiu. Ale pośród tej burzy coś w tobie mówi, abyś trwał. Twój czas nadchodzi, ale pytanie, które nie opuszcza twojego umysłu, brzmi: kiedy? Czujesz, że czas mija i obawiasz się, że twoje marzenia spełnią się zbyt późno. Nie rozpaczaj, bo twój czas nadejdzie, gdy będziesz jeszcze żywy i pełen energii. Jesteś tutaj żywy, oddychający i wszystkie Boże błogosławieństwa są w drodze. Aby zobaczyć, jak twoje pragnienia się spełniają, musisz być cierpliwy i zaufać Bożemu planowi. Bóg działa za kulisami twojego życia. Zobacz, Bóg jest Bogiem porządku i czasu. Pomyśl o stworzeniu świata. Zaczął od światła, ponieważ dokładnie wiedział, co robi. Bóg najpierw stworzył światło, aby oświetlić wszystko, co miało nadejść. Następnie zrobił niebo, miejsce dla siebie. Potem stworzył stały grunt, ponieważ wiedział, że jego stworzenia będą potrzebować solidnego podłoża do życia. Potem przyszły rośliny, które miały być pożywieniem dla całego życia. I dopiero wtedy stworzył zwierzęta, a na końcu człowieka, na swój obraz i podobieństwo. Każde stworzenie miało swój dokładny moment, doskonałą sekwencję. Gdyby zwierzęta przyszły przed roślinami, zapanowałby chaos. Gdyby człowiek przyszedł przed ziemią i roślinami, co by jadł? Wszystko ma czas i cel u Boga. Bóg z Księgi Rodzaju jest tym samym Bogiem dzisiaj, tworzącym wszystko z określonym celem. On ujawni swoje plany we właściwym czasie. Twój czas nadejdzie w Bożym czasie i uwierz, On nie spóźni się ani o sekundę. Może się wydawać, że Bóg jest nieobecny, a twoje życie kręci się bez sensu, ale nie trać nadziei, bo wszystko to jest częścią Bożego planu dla twojego życia. Tak, opóźnienia mają cel, trudności mają cel. Są ścieżkami, które musisz przejść, aby twoja wielkość mogła zabłysnąć. Uwierz, wszystko, co musisz zrobić, to mieć pełną wiarę w Boga. Nic nie może cię powstrzymać od blasku, jeśli pozostaniesz mocny w Nim. Psalm dwadzieścia czternaście uczy nas, abyśmy byli cierpliwi, silni i odważni.
Czekaj na Pana. Pamiętasz historię Józefa? Był tylko chłopcem, kiedy marzył o przewodzeniu swojej rodzinie. Z niewinnością opowiedział wszystkim o swoim marzeniu, myśląc, że wkrótce się spełni. Ale podróż była długa i trudna. Na końcu jednak wszystko było tego warte. Bóg miał wszystko zaplanowane, aby Józef osiągnął swoje marzenie. Kiedy jego bracia wrzucili go do studni, wydawało się, że nic się nie wydarzy. Chcieli się go pozbyć, ale skończyło się na tym, że sprzedali go jako niewolnika. Wydawało się, że Bóg nawet nie patrzył. Józef stał się niewolnikiem i był kuszony do grzechu, ale Boża łaska go uratowała. Mimo to trafił do więzienia. Jak człowiek może przejść przez to wszystko? Józef został uwięziony za ucieczkę przed grzechem, coś, do czego Biblia nas zachęca. Wydawało się, że Bóg nie jest obecny, ale w rzeczywistości działał za kulisami. Biblia mówi, że Józef zyskał łaskę wszędzie, gdzie się znalazł, nawet w więzieniu. Ludzie go lubili, nie tylko dlatego, że był dobrym człowiekiem, ale dlatego, że Bóg się nim opiekował. Więc pomyśl, gdzie teraz jesteś, nawet jeśli nie jest to miejsce, gdzie chciałbyś być. Czy zauważyłeś, jak Bóg zawsze się tobą opiekuje, o ile pozostajesz Mu wierny? Nawet w najgorszych sytuacjach On jest tam, opiekując się tobą. Pamiętasz, jak Bóg sprawił, że faraon zezłościł się na swojego głównego podczaszego i piekarza i wysłał ich do więzienia? Mieli sny, a Józef je doskonale zinterpretował. Gdybyś był Józefem, może zastanawiałbyś się, dlaczego potrafisz interpretować sny innych, ale twoje własne sny się nie spełniają. Przez dziesięć lat Józef zachował swoją wiarę w Boga i w swoje sny. Poprosił głównego podczaszego, aby mówił o nim dobrze faraonowi, ale podczaszy całkowicie o nim zapomniał. To nie był jeszcze czas Józefa, ale kiedy Bóg był gotowy, faraon zaczął mieć sny, których nikt nie potrafił zinterpretować. Wtedy podczaszy przypomniał sobie o Józefie. To pokazuje, że Bóg nie potrzebuje niczyjej pomocy. Kiedy nadejdzie twoja kolej, aby zabłysnąć, Bóg wszystko załatwi i wyniesie cię na wyżyny. Król potrzebował więcej niż tylko tłumacza snów. Potrzebował premiera. W ciągu kilku miesięcy Józef został koronowany, ożenił się i miał wszystko, o czym młody człowiek mógł marzyć. Jego sen spełnił się, gdy jego bracia przyszli i pokłonili się przed nim. To jest to, co Bóg może zrobić. Ten sam Bóg, który pomógł Józefowi, jest wciąż obecny.
Pytanie brzmi, czy jesteś gotów przejść przez trudności? Czy jesteś wystarczająco cierpliwy, aby czekać? Jeśli tak, to bądź gotowy. Zaufaj całkowicie Panu. Czasami nie mamy cierpliwości do Bożego czasu, ale chcemy najlepszego, prawda? Prawda jest taka, że najlepsze przychodzi tylko w Bożym czasie. Jeśli nie jesteś gotów czekać, możesz coś zdobyć, ale nie będzie to najlepsze. Zachęcam cię, abyś miał wiarę i ufał Bogu. Wszystkie twoje oczekiwania zostaną spełnione. Twoi przyjaciele mogą mieć się dobrze teraz, ale Bóg przygotowuje twoją kolej. Może się wydawać, że nic się nie dzieje, ale On organizuje wszystko za kulisami dla twojego dobra. Im dłużej czekasz, tym większa będzie nagroda. Bóg często zachowuje najlepsze na koniec. Jeśli nie poczekasz, aż będziesz całkowicie gotowy, pokażesz niepełną chwałę, która szybko zniknie. To nie jest to, co Bóg ma dla ciebie. On chce, abyś zabłysnął i był światłem dla innych przez całe swoje życie. Częstym błędem jest porównywanie się z innymi. Możesz próbować przyspieszyć Boży plan dla swojego życia, opierając się na tym, co widzisz u innych, ale to nie tak działa. Dawid zawiódłby, gdyby najpierw nie zmierzył się z niedźwiedziem i lwem, zanim stanął do walki z Goliatem. Gdyby próbował być wojownikiem jak jego bracia, może nie miałby odwagi zmierzyć się z gigantem. To mogło zrujnować jego przyszłość jako króla. Nie wiem, z czym teraz się zmagasz, ale nie spiesz się bez Bożego przewodnictwa. Zaufaj, że Bóg wskaże ci drogę. Idź krok po kroku, a twój czas nadejdzie, aby zabłysnąć i oddać chwałę Panu. Pamiętaj, co mówi Izajasz pięćdziesiąt pięć, dziesięć, jedenaście o Bożych planach, które są jak deszcz i śnieg spadające z nieba. Jak deszcz i śnieg, które spadają z nieba i nie wracają tam bez podlewania ziemi i sprawiania, że ona pączkuje i kwitnie, aby dała nasienie siewcy i chleb jedzącemu, tak jest z moim słowem, które wychodzi z moich ust. Nie wróci do mnie puste, ale uczyni to, co chce i osiągnie cel, do którego je posłałem. Ten werset zapewnia, że Słowo Boże nigdy nie zawodzi, w przeciwieństwie do ludzkich obietnic. Ludzie mogą mówić, że ci pomogą, ale to tylko słowa. Tylko Słowo Boże trwa na wieki, więc zaufaj Panu. Wszystko, czego pragniesz w swoim życiu, wydarzy się w odpowiednim czasie. Jeśli chcesz mieć dziecko, zajdziesz w ciążę w odpowiednim czasie. Boża obietnica dla ciebie jest taka, że nie będziesz bezpłodny. Jeśli modlisz się o pomoc finansową, Bóg zaspokoi wszystkie twoje potrzeby. Jeśli jesteś chory, zostaniesz uzdrowiony mocą Bożą. Jeśli szukasz dobrego partnera, nie będziesz samotny. Zaufaj Bożemu czasowi, aby otrzymać te błogosławieństwa.
Wyobraź sobie, że jesteś na pustyni, czując pragnienie i nieustanne gorąco. Wszystko wokół ciebie wydaje się stagnacyjne, bez życia, podczas gdy wołasz do Boga o krople nadziei. Ale oto sekret, o którym wielu zapomina. Bóg nie spieszy się z rozdawaniem swoich błogosławieństw. Bardziej zależy Mu na twoim duchowym wzroście. To podczas czekania uczysz się w pełni Mu ufać, polegać na Jego łasce i miłosierdziu. Gdyby Bóg spełniał wszystkie twoje modlitwy natychmiast, mógłbyś nie być duchowo gotowy, a wtedy błogosławieństwa mogłyby stać się ciężarem. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Bóg wydaje się zwlekać? Odpowiedź leży w głębi Jego miłości do ciebie. Pamiętaj o Jeremiaszu dwadzieścia dziewięć jedenaście, gdzie Pan mówi: Albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, myśli o pokoju, a nie o złu, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Te plany są doskonałe, ale wymagają czasu, aby w pełni się urzeczywistnić. Pomyśl o Jezusie, gdy się urodził. Bóg polecił Józefowi i Maryi uciec do Egiptu, aby chronić małego Jezusa przed niebezpieczeństwami, które go otaczały. Nawet Syn Boży musiał czekać na właściwy czas, aby wrócić i wypełnić swoją misję. Bóg nie wysłał aniołów, aby walczyli z Herodem, po prostu prowadził Józefa i Maryję, pokazując, że nawet w czasach oczekiwania On jest w kontrolowani, chroniąc i przygotowując drogę. Niecierpliwość może być niebezpieczną pułapką. Spójrz na historię Saula w pierwszym księdze Samuela trzynaście. Stracił swoje królestwo, ponieważ nie czekał na proroka Samuela i wziął sprawy w swoje ręce. Lekcja jest jasna. Nie próbuj wyprzedzać Boga. Zaufaj, że On wie, co jest dla ciebie najlepsze. Może jesteś niecierpliwy, aby zmienić miasto, zacząć nowy związek lub rozpocząć biznes. A Bóg wydaje się mówić: czekaj. To oczekiwanie może wydawać się frustrujące, ale jest niezbędne. Bóg chroni cię przed ścieżkami, które nie są dla ciebie najlepsze. W księdze Izajasza czterdzieści trzy czterdzieści jeden czytamy, że ci, którzy oczekują Pana, odnowią swoje siły, wzbijają się na skrzydłach jak orły, biegną i nie męczą się, chodzą i nie mdleją. Pamiętaj o uczniach w Jerozolimie, oczekujących na obietnicę Ducha Świętego. Cierpliwie czekali, a w odpowiednim czasie zostali uzdolnieni do niesienia przesłania Chrystusa na krańce świata. Oczekiwanie nie było daremne, było transformujące i niezbędne. Teraz, jeśli czekasz na coś w swoim życiu, wiedz, że Bóg pracuje w twoim sercu i duchu. Wzmacnia cię, przygotowując cię na coś większego.
Pomyśl o Abrahamie i Sarze, którzy czekali lata na obiecanego syna. Ich wiara została nagrodzona Izaakiem, a przez niego narodził się wielki naród. Kiedy nadejdą trudności, a oczekiwanie będzie wydawać się nie do zniesienia, zwróć się do modlitwy i wspólnoty z Bogiem. Szukaj w Nim siły, bo to jest sposób, w jaki wytrwasz próby i kpiny tych, którzy nie rozumieją twojej wiary. Jak mówi Psalm dwadzieścia siedem czternaście, czekaj na Pana, bądź silny, odwagi, czekaj na Pana. Diabeł spróbuje cię rozproszyć, sprawić, że uwierzysz, iż marnujesz swój czas. Będzie szeptać wątpliwości do twoich uszu, próbując odwrócić twoją uwagę od Bożego planu. Ale pamiętaj o słowach Izajasza czterdzieści trzy dziewiętnaście. Oto ja czynię nową rzecz, już się pojawia. Czy tego nie dostrzegasz? Nawet na pustyni otworzę drogę i strumienie na pustkowiu. Nie trać wiary. Bóg przygotowuje drogę tam, gdzie widzisz tylko przeszkody. On przemienia wyzwania w możliwości, kamienie w stopnie do twojego sukcesu. Jak zrobił z Józefem, który został sprzedany jako niewolnik, a skończył jako gubernator Egiptu, Bóg może przemienić każdą sytuację na twoją korzyść. Przestań martwić się trudnościami i przygotuj się na nadchodzące błogosławieństwa. Kiedy niepokój cię ogarnia, pamiętaj o Bożych obietnicach. Medytuj nad Jego słowem, które jest pełne pocieszenia, zachęty i wskazówek. Wersety mówiące o Bożej miłości i wierności będą twoją ucieczką i twierdzą. I kiedy poczujesz ciężar oczekiwania, chwal Pana. Napełnij swoje serce uwielbieniem i wdzięcznością. Wspomnij wszystkie razy, kiedy Bóg był wierny, wszystkie błogosławieństwa, które już otrzymałeś. Uczyń z uwielbienia nawyk i znajdź w nim siłę, której potrzebujesz, aby trwać. Bóg spełni swoje obietnice, a twoja radość będzie pełna. Czekaj na Pana z zaufaniem, wiedząc, że On ma dla ciebie najlepsze. Twój czas nadchodzi. Nie zniechęcaj się, bo Bóg jest wierny. Czekanie jest tylko przygotowaniem do czegoś wielkiego, co nadchodzi. Zachowaj wiarę, a Pan uczyni cuda w twoim życiu.